Siemano, z tej strony ChadPlayer i w tym filmiku pokażę wam wyzwanie Archimedesa na hardzie. Zaczynamy tutaj od pierwszego piętra, zdecydowanie najtrudniejszego ze wszystkich trzech według mnie. Jeśli tylko zachowamy odpowiednią ilość energii, magii, pozostałe dwa piętra nie powinny sprawić większych problemów. Ja tutaj ogółem zacząłem od używania amuletu Ouroborusa, kamienia Orkosa. Jest to najprostszy sposób na nabijanie damage'a w tym wyzwaniu. Z amuletem staramy się zatrzymać Gorgonę w miejscu, żeby nam nie przeszkadzała. Unikamy w tym czasie drugiej. Zadajemy jak najwięcej obrażeń, czekając aż pojawi się czerwone halo nad głową. Jest to ogółem bardzo potrzebne, jeśli chcemy używać magii, ponieważ za każde wykończenie Gorgony w ten właśnie sposób, jak ja robię to teraz, odzyskujemy cały level magii, więc radzę, radzę to robić. Można wtedy używać magii ile wlezie, nie bojąc się, że nie starczy nam na następny level. O, tutaj odzyskujemy właśnie całą magię w tym momencie, cały level magii, przepraszam. Zatrzymuję sobie następną Gorgonę, próbuję nabić Rage'a, niestety zostaję od razu zaatakowany. Używam magii. Jest to ogień Aresa, w ogniu Aresa da się nabić bardzo szybko Rage'a, więc radzę go używać przez cały, cały czas trwania y, tego wyzwania. Staram się w miarę szybko pozbyć Gorgon, y, cały czas używając quick time eventów. Tutaj w tym momencie powinna wpaść ostatnia Gorgona i tak, pojawiają się syreny, więc w tym momencie zaczynają się tak naprawdę schody. Tutaj, żeby uniknąć pierwszego ataku ze strony syren, tych błyskawic, od razu wchodzę w magię, Kratos jest wtedy nietykalny, przy czym zadaje bardzo dużo obrażeń, więc będę w tym momencie starał się używać cały czas kamienia Orkosa, żeby zadawał obrażenia za mnie. Będę używał magii, żeby nabić jak najwięcej damage'a i będę czekał, aż pojawi się czerwone halo nad głową z jednego z przeciwników. Wtedy spokojnie wejdę sobie w Quick Time Eventa. Yy, odnowi mi się mój amulet. Nie będzie większego problemu z pokonaniem tej tutaj zgrajki. Tak, kolejna magia.
Jeśli się wszystko trafi, o proszę, dwie gorgony naraz z czerwonym halo, więc tylko dobijamy, dobijamy. Unikamy wszelkich ataków gorgony. Tutaj nie powinno być większego problemu, są to banalne quick time eventy. Syreny kręcą się tam dookoła, czekając na swoją szansę, że tak powiem. <laughs> Tak, od razu druga gorgona, pozbywamy się ich, będzie o wiele łatwiej. Skurwysyny są strasznie zwinne, przeszkadzają ile wlezie, szczególnie gdy nas łapią, a my w tym momencie staraliśmy się przypierdolić tej jebanej syrenie. No nic, potrafi się też sfrustrować podczas tego grania. Tak jest. Rozcięcie. I tutaj bodajże tak, zatrzymuję jedną amuletem. I tak, mamy dwa halo. To też jest ważne, żeby zrobić tutaj quick time eventa, ponieważ to też nabija nam magię. Jest łatwo zatrzymać drugą. No tutaj się już nie dało niestety. Zostały mi dwie. Yy, trochę uników. Latania po ekranie. Nie ma tak źle. Z dwoma powinniśmy sobie poradzić bez problemu. Tutaj na pewno będę używał amuletu. O, i magii. Wciąż można używać magii. Nie ma, nie ma żadnego problemu, ponieważ będę starał się y, załatwić Gorgonę, e, przepraszam, Gorgonę, Syrenę Quick Time Eventem, żeby zachować, żeby zysk- odzyskać cały level magii. Trzeba także uważać, bo jeżeli przesadzi się z atakami, o, tak jak tutaj, można przesadzić z atakiem i wykończyć ją, straci się wtedy dość spory kawałek magii, a warto ją mieć na następny level, gdy zaczną szaleć Amazonki. Więc tu została ostatnia, proszę, quick time event. Szybki but na ryj, nie ma problemu. Jest, pierwsze piętro zaliczone. Pierwsze najgorsze mamy z głowy. Teraz tylko wylot na drugie. Oczy prawdy. Odblokuje, odblokowujemy sobie windę. Nie powinno być. A, co się dzieje? A tak. Teraz tylko przejazd na wyższe piętro. Ar u, układ areny zmieni się nam trochę. Lecz to nie powinien być problem. Mamy tutaj mniejszą ilość przeciwników. Na początek dwie Amazonki yy, i kilka harpi. Nie pamiętam. Chyba tak. Tutaj od razu pierwszą zatrzymuję sobie, uruchamiam kamień Orkosa. On będzie odwalał większość roboty od razu. Yy, tutaj ogółem nie ma się co stresować za bardzo. Można stać na bloku nawet godzinę, jeśli ktoś chce. Nie ma, nie ma szans być zranionym. Ja staram się znaleźć sposób na to, żeby odbić atak. O, tak jak teraz. W tym momencie odbiłem sobie atak. Ona jest, e, Amazonka jest, że tak powiem, w szoku. Można ją sponiewierać jak szmatę w tym momencie. Zatrzymuję harpię.
Tak, uciekam na drugi koniec ekranu. A, tak, mam jeszcze magię, dobrze, dobrze. Tutaj, tutaj wchodzą chyba dwa ataki magii. Starałem się zachować jak najwięcej na koniec, na trzecią arenę, ale chyba nawet nie było takiej potrzeby. W trzeciej arenie i tak magia nabija się szybko. Yy, to jest też dość ważne. Musimy zabić Amazonki w ten sposób, ponieważ zyskujemy na tym energię. Yy, przyda się, przyda się na trzeci, na trzeci level. Tutaj trochę zabawy, ostatnia harpia, yy, ostatnia Amazonka, trochę mnie tutaj poharatała, że tak powiem. Odbicie, łapanko, sponiewierać ją, potem tylko dobić. Nie wiem, czy tutaj sprzedałem. Tak, sprzedałem kilka łańcuchów. Odzyskać sobie energię. I proszę. Leż, leż. Jest harpie. Harpie tutaj najprościej jest wyrzucać poza ekran. Wtedy mamy najprostszy, najszybszy sposób pozbycia się jej i tak nie daje nam ona nic, nie ma żadnych orbów, które dają energię lub magię. Po prostu wypierdolić za ekran i spokój. Tutaj po prostu trzeba zaczekać, aż pojawią się harpie. Tak, jest pierwsza harpia. O, miało być za ekran, nie udało się. Jest. Powinny być dwie albo trzy. W tym momencie nie jestem sobie w stanie przypomnieć. To jest druga. Yy, I trzecia. Zys. Tak, pojawił się nam, o Boże, jak on się nazywał? Talos. Tak, to jest Talos. Czy też pomnik po prostu. Chodzący pomnik. Jebiący prądem, ten akurat. Dobrym sposobem jest zatrzymanie go w tym momencie, gdy stoi w ogniu, e, za pomocą amuletu. Nie wiem, dlaczego w sumie tego nie zrobiłem tak, ale okej. Trzeba przeczekać, aż znowu przestanie się ładować prądem. Zatrzymałem. Chyba użyję Orkosa, tak, używam Orkosa, unik- staram się uniknąć go. Ogółem banalny przeciwnik. Wystarczy nie panikować, nie wbijać się w ogień, tak jak ja to robię przez za chwilę. Powinienem troszkę spanikować. W tym momencie, o. <laughs> Nie, jest dobrze, jest dobrze. Tutaj unik przed ogniem. I mało bym nie dostał w papę, ale jest okej. No i ostatni Orkos. W sumie Orkos na tym drugim levelu odwalił za mnie całą robotę. Jest dobrze. Tutaj szybki quick time event. Cztery razy wystarczy mu przyjebać. I sprawa załatwiona. Trzy razy. Jeszcze lepiej. Tak oto drugi level zaliczony. Według mnie trzeci, który nastąpi po nim, chyba jest najtrudniejszy. Jeśli chodzi... Jeśli, no przepraszam, najłatwiejszy. Jeśli chodzi o O przeciwników. Na początek centaur. Banał, po prostu banał. Wystarczy zatrzymać go amuletem i ładować ile wlezie, potem ewentualnie odbijać ataki, jeśli się zabierze on do atakowania. Tu nie ma, tu nie ma większego problemu, proszę, amulet. Ładować ile wlezie. Starajcie się nie atakować trójkątem podczas działania amuletu, to od razu wyłącza efekt. O, tutaj był atak. Szybki, szybki kwadrat i leży. Ogółem bardzo szybko mi poszło, nawet sam się zdziwiłem, jeśli chodzi o niego. Tutaj odbicie ataku i, na, i nabijanie. Bardzo ładnie nabiłem sobie tutaj ogółem rage'a. Tutaj pomyłka, miałem uruchomić amulet, a zrobiłem całkiem co innego. Miał szansę mnie zaatakować, zaatakował. Nie udało się. Pojawi się halo, można włączyć quick time event, nie ma żadnego problemu. Tutaj raz, dwa, trzeci cios i czwarty cios. Rozpruwamy skurwiela. Nie ma najmniejszego problemu. I zaatakują nas tak zwane zjawy, o ile dobrze pamiętam. Tak, zjawy lub duchy. Z angielskiego będzie to zjawy. E, raczej nie wymagający przeciwnicy, to już jest sama końcówka. Jeśli mamy taki poziom energii, jaki mi udało się utrzymać tutaj do końca, nie powinno być żadnego problemu z pokonaniem tych dwóch. Ym, te niebieskie orby to nie są, to nie jest magia, właśnie nie jestem pewien. Na początku myślałem, że magia. O, tutaj już zacząłem używać magii. Szybko rozwiązałem ten problem. Jeden pokonany. I rzucamy się. O, tu użyłem nawet rage'a. Wow. Nie pamiętałem. Pojawia się czerwony. O, tak, jeśli tu... Jeśli użyjemy tego Quick Time Eventa, tu na pewno odzyskujemy dość sporo magii. Można spokojnie dalej atakować magią. Został mi jeden. I tak, tu użyłem magii, a on się skitrał. Jebany skitrał się pod podłogą. Trzeba go wytargać. Dobrze, i dojazd. Zyzłem sobie rage'em, niestety. To jeszcze mnie trochę poharatał, ale spoko. Jest rage drugi uruchomiony, trafiony. Tu wystarczy go tylko wytargać. Siup, siup. I koniec? Nie, jeszcze nie. Jeszcze się skitrał. Bandzior. Jest. Bez quick time eventu. Cały... Cały, całe wyzwanie zaliczone. Nie było aż tak źle. Wiem, że jest to wyzwanie po spaczowaniu całej gry. Wiem, że było ono trudniejsze, nie odzyskiwało się energii pomiędzy e, levelami, ale w takim momencie robiłem akurat. Wiem, że niektóre osoby mają z tym problem, więc tutaj macie malutki, króciutki tutorial. Wielkie dzięki za oglądanie. Hej.